Dzień dobry, dzień dobry wszystkie osoby spod znaku wodnika. Skarbeczki, tygodnióweczka od 12 grudnia do 18, od poniedziałku do niedzieli. Pamiętacie, że czytanie, które wykonuję, są ogólne i może się tak zdarzyć, że z którymś wodnikiem nie będzie rezonować. Proszę się tym nie przejmować, proszę sprawdzić, gdzie macie ascendent. Ważne jest też, żeby sprawdzić, w jakim znaku macie księżyc, Wenus i sobie posłuchajcie tego drugiego znaku. Jeżeli nie wiecie, jak obliczyć, są kalkulatory. U mnie na Facebooku często Wam wrzucam linki, jak obliczyć swój ascendent. Także, kochani, na pewno ascendent, jeśli Wasz znak z Wami nie rezonuje, to ascendent tak, <laughs> przynajmniej ja tak mam, że zaczynam od ascendentu. Kochani, pamiętajcie, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja Wam filmik, Wy łapkę w górę. Was to nic nie kosztuje, zostawcie ślad w komentarzu. Mikołaj, Wodniczuliś, bądź napiszcie, jak z Wami karty rezonują. Jak najbardziej chętnie posłucham. Czy mówię do jednej osoby, czy do większości, tak? Kochani, magiczny czas, święta. Piękny czas. Mam nadzieję, że przekaz, który dostaniecie ode mnie, będzie równie piękny. To co? Zaczynamy, kochani. Energia ogólna na ten tydzień. Pięknie. 10 kielichów. Co w finansach? Co w miłości? Wasze znajomki, otoczenie, rodzina, przyjaciele. Macie jakieś nadzieje bądź obawy? Co miłego może się dla Was wydarzyć? Co powinno odejść do przyszłości? Czego nie wiecie? Wynik rada. A pod spodem? Paź kielichów, król kielichów, królowa denarów. Piękny tydzień. Cudowny, pełen miłości, radości, spokoju. No to podglądamy dalej. Karty sobie zostawimy. O, żebyście widzieli. Słuchajcie, tak jak ta karta przedstawia, 10 karta szczęścia. 10 kielichów. Mamy wszystko. Mamy dom, mamy rodzinę, Mamy szczęście do osób. Osiągnęliśmy wszystko to, co chcieliśmy. Czyli zaplanujecie sobie szczęśliwe życie rodzinne, takie w tym tygodniu będzie. Zaplanujecie sobie posprzątać na święta, posprzątacie. Będziecie emanować takim spokojem, taką radością, ciepłem. To właśnie w tym wszystkim, co nam jest potrzebne na te święta, na ten czas. Najważniejsza będzie rodzina, nasi bliscy, dzieci, mąż, żona. <clears throat> Poczucie bezpieczeństwa przede wszystkim. Kochani, <clears throat> jeśli trochę będę powoli mówić, to wybaczcie, ale jest 6:30. <laughs> Próbuję się obudzić. <laughs> Skarbeczki, wszystko to, co daje Wam pełnię szczęścia w tym tygodniu, idzie do Was i tak się będziecie czuły. Szczęśliwe w rodzinnej atmosferze, nawet i w pracy, jeżeli tam, kochane, będziecie, to będziecie chciały godzić zwaśnione strony. Dużo czasu spędzicie z dziećmi, dużo czasu spędzicie z osobami, których kochacie. Dużo możecie dzwonić, rozmawiać, wprowadzać harmonię, nawet jeżeli się z kimś tam pokłóciłyście, to ja widzę, że wy chcecie tego pojednania, pogodzenia i czasami, gdy jesteśmy na przykład sami, samotni, to my tak bardzo idealizujemy naszą rodzinę, że możecie w tym tygodniu nie zauważyć, że mają jakieś wady, że może było dużo złych chwil. Zapomnijcie o tym w tym tygodniu. W tym tygodniu chcecie okazać miłość, miłość wzajemną. Chcecie być z rodziną, chcecie być z bliskimi, chcecie być, a nie bywać. O. Chcecie, by wszystko było doskonałe, piękne, kolorowe, jak na tej karcie. Powiem Wam tak. W związkach karta szczęścia, karta ładu, spokoju, miłości. Niektórzy będą się cieszyć z narodzin dziecka. Niektórzy dowiedzą się o jakichś zaręczynach, ślubach, o tym, że dziecko się rodzi.
Jeżeli jesteś osobą samotną, to musisz wiedzieć, że w tym tygodniu będziesz sobie wyobrażać, jakby twoja rodzina przyszła, przyszły partner, partnerka ma wyglądać, jak ma wyglądać wasze życie. A być może poznacie nowe osoby i będziecie zachwycone, że osoba jest rodzinna, ciepła, że takiej właśnie potrzebujecie. Dla części z Was to może być też wyjazd na wesele, do rodziny. Dla niektórych takie zauroczenie, zakochanie, no wiecie, ogólnie pojęta radość. Bardzo się cieszę, kochani, bo nawet w zdrowiu, kochani, tutaj dobre zdrowie, dobre samopoczucie, nie ma się do czego doczepić. Bardzo fajne wydarzenia, tak jak mówię, możecie dostać zaproszenia na jakieś śluby, chrzciny. Część z Was może mieć plany zmienić dom, mieszkanie, albo już to będziecie robić. W finansach mamy 9 buław. Kłopoty? Dużo na siebie wzięliście, już nie macie siły. Tam gdzieś wychodzi słoneczko. Wiecie, że ja każdą kartę nie czytam, co karta oznacza, tylko szukam, co w tej karcie mogę wydobyć dla Was jak najwięcej. Za dużo weźmiecie w tym tygodniu na siebie i będziecie przemęczone, więc ostrożnie. Bo powiem Wam tak, jeżeli pracujecie dla kogoś, to się chcecie pokazać temu szefowi, że jesteście najlepsze, że jesteście pierwsze. Ale po co? Po co tak szarżeć, jak przyjdziecie do domu i nie będziecie miały sił? Dla niektórych to jest chęć, chcę iść na urlop, chcę wreszcie odpocząć, niech już te święta będą. To jest taki symbol dla mnie, że chcecie urlop wtedy, kiedy nie jest to możliwe, bo akurat teraz w firmie jest dużo, dużo pracy. A teraz by Wam się ten urlop przydał.
Dla osób, które szukają pracy, to będzie trochę ciężko ze znalezieniem, bo nawet jak Wam powiedzą, tak, tak, jest, jest, słuchaj, wodnisiu tutaj jest, to mogli Wam obiecać, a potem okaże się, że nie ma tej pracy, że nie w tym miejscu, więc szukamy dalej. Przyjdzie jakaś oferta dodatkowa. W tym miejscu, gdzie szukaliście, to może, jeżeli się staraliście nawet w swoim miejscu pracy o dodatkowe zlecenie, to to po prostu może nie wypalić, bądź już się zakończy, ktoś zrezygnuje. Być może u Was się zmieni szefostwo i Wasz szef, szefowa pójdzie na emeryturę, przyjdzie ktoś nowy. Być może w ogóle ktoś odejdzie, może pracujecie w banku i będzie roszada. Jeżeli staraliście się, kochani, o ten awans, podwyżkę, to premia, nagroda może przyjść później. Nie z winy pracodawcy. Po prostu coś się tam może posypać. Także pamiętajcie, żeby nie obwiniać osób, które praktycznie mogą z tym nie mieć nic wspólnego. Idziemy do miłości. 9 kielichów. Będziecie sobie dogadzać. Będziecie czułe, piękne. Posprzątacie, napijecie się lampkę wina, <clears throat> włączycie sobie film, znowu zaczniecie coś robić. Nie bardzo widzę, żeby osoba tutaj była obok Was. Widzicie jakiś taki samotny tydzień, wodniczuli się. Albo będziecie się same ze sobą dobrze czuły, albo będziecie mieć problem na przykład z partnerem, z partnerką, bo będzie uciekać w pracę, będzie dużo w pracy. A może zajmiecie się dziećmi, domem. Tak właśnie myślę, że może to będzie ważne. Znajdziecie swoje <clears throat> miejsce na ziemi, wodniczuli się. Wy zobaczycie w tym, nos mnie swędzi, zobaczycie w tym tygodniu, że nie będziecie potrzebowały tłumu, bo wiecie, co macie teraz zrobić dla siebie. Natomiast, kochani, emocjonalne spełnienie, jeśli chodzi o związki. Zadowolenie z życia, jakie macie z dziećmi, z mężem, <laughs> z teściową. <laughs> Spokój i przyjemność. Będziecie sobie dogadzać, będziecie jadły i piły dobre rzeczy. <clears throat> Będziecie sprawiały sobie przyjemności fizyczne.
Nie. Wiecie, o co mi chodzi. Singleczki, dopytam o Was. <laughs> Singleczki niektóre moje, pierwszy scenariusz, to mają dosyć eksa i może być tak, że osoba, która Was zraniła, odeszła, może <laughs> znowu się odezwać. Osoba, z którą byłyście pokłócone, która nie przyznawała Wam racji, która Was skrzywdziła, może się odezwać. Mamy tu pazia buław. Ej, wodniczu Lisiu, jak to gniewasz się? No co ty, przecież Sylwester idzie, trzeba z kimś iść. Czy ta osoba aby na pewno przychodzi z kielichem miłości? Skarby, jak chcecie, tak zrobicie, ale wracaczom mówimy nie w tym układzie. Bo wracacz pobawi się, pobawi i pójdzie znowu. A nie daj Boże, znowu narobi ci przykrości, będzie trochę łez. Osoby, które są po rozwodzie, po rozstaniu z osobą, to ja tutaj widzę, że nawet jak się ktoś pojawi, to wy będziecie tak niechętnie podchodzić. Będziecie troszeczkę wycofane. Będziecie zadowolone, że jesteście same i same sobie będziecie wystarczać. Natomiast osoba, która przyjdzie, nie zauważycie w niej tego czegoś. Nawet jak wam będzie mówiła, że jaki jesteś piękny, wodniczu Lisiu, jak ja cię kocham, to wy będziecie wycofani, bo wy będziecie pamiętać, ile żeście przeszli. Natomiast osoby w tak zwanych trójkątach, związkach, kochani, no w tym tygodniu możecie zostać odsunięte na plan dalszy i możecie ten tydzień spędzić samotnie. Osoba będzie zajęta wszystkim, tylko nie wami. A jeśli się upomnicie o obecność tej osoby, to możecie usłyszeć przykre słowa i wam powie prawdę, że jesteście tylko, przykro mi powiedzieć, ale zabawką. Paź buław nigdy nie ma konkretnych planów. To jest taki wieczny chłopiec. To jest osoba w typie Piotruś Pan. Czy chcecie Piotrusia Pana? No właśnie. Poczekajcie. Poczekajcie. Nie spieszcie się. Myślę, że tutaj pod spodem warto poczekać na mężczyznę, czy kobietę, który okaże Wam prawdziwe zainteresowanie, czas, który będzie chciał Was za żonę, za męża, za równą sobie partnerkę. Poczekajcie, skarby.
No i w otoczeniu 5 denarów. Kochani, coś ich nie będzie. Każdy będzie zajęty, nie wiem, sobą, świętami, choinką. Tutaj mamy zimę na tej karcie, tu mamy pustkę. Przy piątce denarów, nawet jak będziecie chcieli się komuś wygadać, to wasza rodzina, przyjaciele powiedzą: nie teraz, nie teraz, bo mam dużo pracy, wiesz, teraz mam jakieś problemy. Część z was zna osoby, czy to w rodzinie, czy to przyjaciele, którzy mają problemy finansowe i nie mogą zrobić tych świąt tak, jak być powinny. Dla niektórych jest to taki kryzys też, wiecie, emocjonalny, gdzie jest pełno niepewności, gdzie jest pełno strachu. Ta karta jest bardzo zimna. Ten kwiatek zwiędł. Może u waszej rodziny, u przyjaciół tak jest, że nie ma tego połysku. Dla części z was to też może być, słuchajcie, taka historia, że osoba została zapomniana, zepchnięta w przeszłość. Być może u was w rodzinie ktoś jest załamany psychicznie, emocjonalnie. Zwróćcie uwagę, czy to nie jest wasze dziecko, czy ono nie potrzebuje zainteresowania. Czy się na przykład nieszczęśliwie nie zakochało i teraz cierpi. Być może ma depresję. No i w obawach macie 5 mieczy. Ten strach w oczach. Te lęki nieprzepracowane. Możecie, kochani, myśleć o tym, co się wydarzyło. O tych kłótniach, o tym, że odzywa się tylko jak chce, a tak naprawdę to was nie chce. 5 mieczy to dla mnie łzy poprzez uśmiech, czyli mówimy, ja ciebie już nie potrzebuję, a ta osoba odchodzi, a ty płaczesz. Myślisz o tych kłótniach, o tych rozterkach, o tej stracie. Chcesz przebaczyć, ale nie umiesz. Wiesz, że są święta, że tak należy. Trudny tydzień. Mimo tego, że karta wynikowa piękna, to w waszych myślach będzie, kochani, dużo analizy, dużo myśli.
Niektórzy będą chcieli walczyć o związek, niektórzy powiedzą, że nie ma sensu. Co miłego może się wydarzyć. No i patrzcie, i mamy tutaj <clears throat> rycerza kielichów. Poczekajcie, znienacka możecie być zaskoczeni. Jak rybka, rak albo skorpion do was zapuka, bądź ktoś, kto ma ascendent w tym znaku. Dobre słowo od ojca, męża, partnera, sąsiada, od osoby, która jest przyjaźnie nastawiona. Bądź zostaniecie zaproszeni na przykład na święta, na Sylwestra przez wspaniałego człowieka. Napiszcie potem w komentarzu, czy tak się stało. Karma się dokonała. Odchodzi do przeszłości. Myślę, że <clears throat> musicie uznać, że przeszłość się skończyła, przeszłość się dokonała, zamknąć pewien rozdział i odrodzić się na nowo. Bo nie jesteście sami na tym świecie, bo jest nas dużo. I macie nieograniczone pole możliwości do działania, do kochania. Wyspowiadajcie się, powróćcie do zdrowia, dobrze się odżywiajcie w tym tygodniu. Nie jesteśmy sami. Pamiętajcie, wodniki. Wyzwólcie samych siebie z tych kajdan, co wam chodzą po głowie. Przełomowy czas. <coughs> Zmiany w życiu, które muszą się dokonać. Czego nie wiecie? <laughs> Dużo macie mieczy. 7 mieczy. Część z was musi się albo przeprowadzić, wyprowadzić, wyjechać do innego miasta, bądź osoba, z którą jesteście kochani, może wskazywać na to, że mieszka gdzieś dalej, więc związek na odległość. Bądź porozmawiacie o tym, że nie ma sensu dłużej to ciągnąć i trzeba się rozstać.
Sześć mieczy to karta bramy. Postęp, który jest powolny. Mówi, ja chcę nowego ja. Przełom jakiś. Czy to praca, zlecenie się zakończy i zaczynamy od nowa? Tutaj widzę spokój. To już mamy wszystko w główce poukładane. Dostajemy propozycję miłosną. Zastanawiamy się, wchodzimy w nowy etap. Stary może zostawiamy za sobą. Być może chcemy się oddalić fizycznie od własnego partnera, aby coś przemyśleć, zrozumieć. Trochę tajemniczości widzę w tej karcie, ale pamiętajcie, związek na odległość. Może przyjść do Was jakaś osoba, która również miała trudne przejścia, trudne przeżycia niż Wy. Osoba może po rozwodzie, po przejściach trudnych, która ma za sobą gorzką przeszłość. Nie oglądajcie się za siebie, idźcie do przodu. Część z Was będzie chciała uciec przed jakimiś problemami, przed jakimś zachowaniem. Być może to jest zmiana pracy, zmiana partnera. Może musicie się przekwalifikować w zakładzie pracy, bo wiecie, jak to dzisiaj jest. A może wyjeżdżacie na święta za granicę. Martwi mnie karta rada. Macie dużo mieczy, tak jak Wam powiedziałam. Albo będzie to, kochani, choroba, że po prostu niespodziewanie położy Was do łóżeczka. Niektórzy będą mieli bardzo stresowe sytuacje i rada ode mnie jest nie stresować się tak, skoro już to wiecie wcześniej. Tutaj mamy jakąś bezsenność, być może właśnie po tej pełni nie będziecie mogli spać, być może za dużo obowiązków, za dużo kłopotów, czy to w pracy, w życiu osobistym sprawi, że będziecie cierpieć na depresję, na bezsenność, a być może część z Was trafi do szpitala, bądź będziecie musiały odwiedzać osobę, która trafi do szpitala.
Może mamy długi, których nie umiemy spłacić i to nam będzie przeszkadzać. Może jesteśmy bezsilne, bo znowu święta i musimy je spędzać same. Może będziemy miały wyrzuty sumienia, więc radzę się ich pozbyć. Niech te wyrzuty sumienia odejdą, to cierpienie, ten rozpacz. Nie wchodźcie w tą kartę, nie wchodźcie w te... Patrzcie, jakie te karty są ciemne. Wy macie mieć jasne myśli, macie się cieszyć, a będziecie uciekać. No, będziecie uciekać niestety w czarne myśli. A wiecie, że o czym myślimy, to przyciągamy, nie? Co jeszcze wam karty chcą przekazać? Będziecie wyczekiwać, troszeczkę będziecie smutne, że nie macie wiadomości, że nie macie prezentów, że nikt do was nie dzwoni, że nie macie może gdzie spędzić z kimś teraz świąt. Być może córka, syn się nie odzywa, partner. Dużo, dużo smutku na ten tydzień i może będziecie dlatego tak wspominać to, co było piękne. Macie wspaniałych przyjaciół, na nich możecie liczyć, jakieś odwiedziny. Jedna osoba może przyjść do was bardzo, bardzo ciekawska, może was wypytywać. Uważajcie. Natomiast jeżeli będziecie chcieli jakieś kredyty wziąć w tym tygodniu, to możecie zostać oszukani, zapłacić więcej tych odsetek, czy co tokolwiek będzie. No. Przesłanie dla was z serca. Ojcowskie uzdrowienie. Być może serca macie złe relacje z ojcem, ze starszym mężczyzną. Twoja osobista moc wzrośnie, gdy oddasz niebu wszelkie sprawy związane z twoim ojcem. A może ta karma wyszła, bo masz nieuzdrowioną karmę rodzinną, karmę po linii ojca bądź z ojcem. I stąd twoje problemy się nawarstwiają zamiast zniknąć. Prawda? Kochane, pomyślcie sobie nad pytaniem dotyczącym przyszłego tygodnia. Dam wam 3 karty z odpowiedzią. Wybierzecie sobie jedną. Możecie zadać nawet 3 pytania i wybrać 3 karty. Oczywiście, że tak.
Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę, komentarz, tak, żeby kanał mógł się rozwijać. Proszę bardzo, 1, 2, 3. Karty są. Jeżeli skarby potrzebujecie więcej czasu, zatrzymujemy filmik. A ja, kochani, przechodzę do odczytu. Odpowiedź numer 1. Przebaczenie. Pamiętajcie, wodnisie, że przebaczenie to nie tylko sobie, ale nie tylko innym, ale głównie sobie chciałam powiedzieć. Najgorzej, najtrudniej dla mnie na przykład jest wybaczyć sobie. Poproście grupo druga innych o wsparcie. Co dla trójek? Wow! W niedalekiej przyszłości. Grupa pierwsza przebaczenie. Grupa druga poproście innych o wsparcie. Grupa trzecia w niedalekiej przyszłości. Skarby, dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Mam nadzieję, że wszystko się u Was bardzo dobrze skończy, ułoży. Pamiętajcie o łapce w górze <clears throat> za filmik w ramach wymiany energii. Zostawcie ślad w komentarzu, jak z Wami czytanie rezonuje. Być może to było czytanie do dwóch, trzech osób, a może faktycznie do większości. Skarby, cudownego tygodnia. Szykujcie się powoli do świąt. Buziaki dla Was. Do usłyszenia niedługo. Pa, pa!